Witamy serdecznie z tej strony Oli.
<laughs> Oliver i Arek. Oli się znowu śmieje. Co się najadł, nie wiadomo. No.
Bo ty się śmiejesz.
Bo ja się śmieję. Dobra, opowiadaj, co dzisiaj za odcinek.
E, dzisiaj blisterek.
Tak.
Otwieramy czternaście saszetek.
W środku jest czternaście saszetek, czyli siedemdziesiąt naklejek będzie Oli. Taki, e, czekaj, taki blisterek kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro tutaj w Niemczech.
No, pojedynek.
I Oli wymyślił taki pojedynek.
Mbappé, e, Mbappé kontra Gnabry, duże limitki.
X X L limitki, także tak, za,
Niemcy kontra Francja. Jak będzie Gnabry albo Mbappé z, e, z, o, z samej e, o, no
na naklejce, czyli będą dwa punkty, jak będzie Gnabry albo Mbappé, a jak jakiś kolega z drużyny albo naklejka z drużyny po prostu to jeden punkt.
jeden.
Także robimy pojedynek, zobaczymy, co w tym blisterku się trafi.
No.
czternaście po, musi być Oliver w środku, zobaczymy, czy jest czternaście, czy nie, wiesz, jakiś tam żartów nie zrobili, że będzie mniej albo co, nie? No to nie wiadomo, jak to tam, co tam. Wysyp wszystkie tutaj ładnie.
Au!
Pudełko, pudełko możesz mi dać, aha. No i przelicz teraz, przelicz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Mhm.
osiem, dziewięć, dziesięć, a, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, pasuje.
dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. No to co, to gra. No to tak ci tu położę.
To otwieram już.
No to
Aha.
tak ładnie otwieraj. Jaka pierwsza naklejka? O, chyba jakiś turecki.
Turcja,
Pokazuj mi, ja będę pokazywał. Turcja na pierwszej naklejce.
Anglia.
Anglia, Henderson.
O, Team Spawie, bo nie mamy.
O, proszę bardzo.
Jaki to numer sześć?
Numer sześć. Z Finlandii kapitan.
Dania, tego chyba też nie mamy.
Nie wiem, Oli, Dania połówka.
I Belgia osiem. Ona chyba ma przyjść.
Belgia, Magnolet.
Tej też nie mamy.
Nie wiem, Oli, bo my się wymieniamy, także kto wie, czy ten finlandzki kapitan nam nie przyjdzie, no ale zobaczymy. Teraz mi trudno powiedzieć, co, co przyjdzie, bo się wymieniamy w internecie.
A, co tam jeszcze jest?
Czekaj, naklejka została jedna, no.
Belgia,
Vermaelen.
Szwajcaria.
Dalej bez punktu. Pamiętaj, Oli, że musi być Francja albo...
Ty, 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 ty.
Proszę, Kamil Glik. Kamila Glika chyba nie mamy.
Nie mamy.
Numer dziesiątka.
Szwajcaria Rodriguez
Mhm. Szwajcaria.
i Ro, Joronen.
Joronen. Joronen, Oli.
Joronen, czy jak się tam gada.
<clears throat> No, Joronen, tak. zero zero dalej.
Aha, jeszcze papierki tutaj lecą.
Rosja.
Aha, tego to chyba mamy.
Ukraina.
Ukraina. Coś nic dalej, zero, zero, no.
Finlandia.
Finlandia, Kauko,
Turcja.
Turcja i połówka Chorwacji.
Chorwacja.
No, czyli dalej nic. Która to saszetka? dwa, cztery, pięć, dwa, cztery. Czwarta teraz. No. I co, tylko jedna złota? Nie? Ten kapitan Finlandii.
Nie, dwie chyba.
Dwie.
Nie wiem.
No dobra.
Patrz!
Patrzę, już patrzę tak.
Włochy.
Połówka Włoch.
Połówka z Portugalii.
Połówka z Portugalii.
Połówka z Ukrainy.
Co za saszetka? Połówka z Ukrainy.
Chorwacja.
Chorwacja, Orsic.
I Czu. Ej, Veltman!
O, z Ajaxu, proszę bardzo, mój kolega z Ajaxu.
Cześć.
No, ładnie, ładnie. Lubię.
E, Szwecja.
Aha, Augustinsson. On gra Werder, Werder Brema, o, Bundesliga.
Czechy.
Czechy, Husbauer. On gra w Dynamo Drezno.
Dwa razy Włochy, Emerson i Sensi.
Mhm.
I Holandia.
No popatrz ty, no dalej po zero. Coś się żaden Francuz albo żaden Niemiec nie trafia, nie?
Mhm.
No. Co za pojedynek. O, ale złociak, proszę bardzo.
A, a.
Jest i nasza prezentacja. Bardzo ładny znaczek, bardzo mi się podoba, Oli. No i Leon.
Mm.
Leon on się nazywa?
Goretzka.
Leon, tak. Leon Goretzka. eins null.
Strzela. eins null für
Ukraina. Für Deutschland. Szwajcaria.
Italien.
I Italia. I Włosi. Andrea Belotti. No, to w końcu coś się zmieniło, w końcu jakiś gol.
Znowu Włochy.
Znowu coś tych Włochów dzisiaj wpada, nie?
Połówka.
Jak nie zawodnicy, to połówki, Włosi.
E, Hiszpania, Cazorla.
Hiszpania.
Turcja, połówka.
Turcja połówka.
Belgia.
Batshuayi.
I Alvaro Morata.
Alvaro Morata. Hiszpania. No. Tu już jest dwa, cztery, sześć, siedem. No, połówka i za nami. Mhm.
Belgia.
No.
Szwecja.
O, Isak. Jego limitka bardzo droga jest, nie Oli?
Aha, no. Walia.
More.
To Isak?
No to był Isak, tak. No.
O, połówka z Włoch nie mamy.
Połówka. Nie?
Nie.
Aha.
Anglia.
I Anglia.
Pope.
Nick Pope.
Pop.
Pope. Ty Szczupkowski, ty.
Pop. Szczupkowski! Szczupkowski.
Francja! Tolisso. Ile jest? jeden jeden, Oli. Nie śpi.
Szczupkowski.
<laughs> O, Harry Kane.
Harry Kane. <laughs> Ha, ha, ha. Turcja.
Turcja.
Turk.
Turut.
Larsen.
Dania. O, jest puchar, ale tylko pół.
Puchar.
<laughs> Numer dwa. Połówka pucharu.
Słabo.
Co słabo. Co tam dalej, Oli?
E, Finlandia.
Finlandia. Uronen.
Francja.
O, proszę bardzo, jest połówka Francji, czyli...
Ale nie jest tam Mbappé, nie.
Yy, nie widać, nie. Czyli dwa jeden.
I znowu Francja.
O, i lecą teraz Zouma.
A?
trzy jeden.
E, połówka z...
Połówka z Austrii.
I jeszcze raz Austria.
I znowu Austriak. Schlager.
trzy jeden dla Francji, a było jeden zero.
No. A było jeden zero, no. Także... Co tam leci dalej?
E,
Thiago, Hiszpania.
Piątek.
Proszę, Krzysztof Piątek. Nareszcie coś z Polski.
Chorwacja.
Chorwacja, Perisic.
E, Szwecja.
Szwecja, Anderson.
I Polska.
O, i popatrz, mój imiennik, Arkadiusz Reca.
Arkadiusz.
No co, tak jak ja się nazywa Arkadiusz, nie?
No.
No. Jeszcze trzy saszetki tylko.
Jerzy znowu złota.
O, Ukrainę. Proszę bardzo, ładne te złote są.
E, <coughs> Walia.
Walia, Ramsey,
Dwa razy Finlandia, Soiri i Pukki.
Sori i Puki.
I w Austria.
Austria, Kainz. No, tu już tak szybko, Oli, popatrz. My tu gadu gadu, a już tylko dwie saszetki zostały.
Tak.
No, szybko to leci, widzisz. czternaście saszetek było, a już zostały tylko dwie.
Portugalia.
Portugalia, Jose Sa.
Hiszpania połówka.
Nie połówka, znaczek.
Ach, znaczek. Turcja.
Turcja.
Czechy.
Mhm.
I znowu Turcja.
Celuska i znowu Turcja.
Düsseldorf.
Karaman. Co? No, Karaman grał w Düsseldorf z Dawidem Kownackim.
Karaman.
No.
Te Düsseldorf, gell?
Tak, Düsseldorf. Fortuna Düsseldorf.
Co?
No.
Walia.
Walia, Allen.
Czechy.
Czechy.
Dwa razy połówka z Turcji, San, e, Holandii.
Połówka Turcja, połówka Holandia.
I Patricio.
I Ruiz Patricio z Portugalii. Także co? Chyba to wszystko, Oli, nie? Żadnego błędu nie popełniliśmy.
Mhm, mhm, mhm.
Co można zauważyć, to dużo Czechów i Turków.
I Polaków.
Portugalczyków. Jak Polaków? Trzech.
Czterech.
No czterech, okej. No ale tak ogólnie takie naklejki, no mało złotych jak zwykle.
Przyjaźń.
Złote coś nie chcą wpadać w tych saszetkach. Na siedemdziesiąt naklejek chyba cztery złote tylko.
Więcej chyba.
Także No, także co, koniec pojedynku.
No. No, fajnie było.
Wygrywają Francuzi trzy do jednego. Mało naklejek, jak na siedemdziesiąt naklejek, tylko się nie trafiły akurat, no ale pojedynek rozstrzygnięty.
Fajnie było.
Tak, Francja wygrywa, Francja elegancja, Niemcy znowu pokonani.
No. <laughs>
Także dziękujemy za dzisiaj, pozdrawiamy serdecznie.
No, proszę łapkę w górę, subskrybować.
Udostępniajcie nasz film, jak wam się podobał, żeby inni mogli obejrzeć i zapraszamy w następnych dniach, może na jakieś nowe filmy, nowe pojedynki.
No.
Także miłego dnia i trzymajcie się.
No. I cześć.
Hej!